Cześć, z tej strony Honorata Skarbek. Słowo kobieta wyraża dla mnie więcej niż tysiąc słów. Od zawsze otaczały mnie silne, niezależne i wartościowe kobiety. I to właśnie one zbudowały mój świat. W moim świecie kobiety od zawsze były decyzyjne. Nikt nie odbierał im głosu, nikt ich nie uciszał. Były szanowane, odważne i dobrze znały swoją wartość. Taka kobieta mnie wychowała i takimi kobietami otaczam się na co dzień. Życie żadnej z nich nie było usłane różami, a jeśli takowe się pojawiały, to te z kolcami, a te potrafiły podnieść i mimo poranionych dłoni ułożyć w najpiękniejszy bukiet. W nas kobietach jest tak wiele sprzeczności, ale tworzy to kompletną całość nie do zdarcia. Potrafimy zachować kamienną twarz, kiedy buzuje w nas milion emocji. Potrafimy wskoczyć w ogień i przepłynąć niejedną wodę w pogoni za tym, na czym naprawdę nam zależy. Potrafimy być delikatne, kruche i subtelne, ale kiedy wymaga tego sytuacja, twarde, stanowcze i zdecydowane. Potrafimy robić kilka rzeczy naraz, dzielić swoją uwagę, same zapewniać sobie godny byt, gubić się i odnajdywać, wiele razy zaczynać od nowa. Dla mnie kobieta to fenomen, Wonder Woman. Chciałabym, aby cały świat kobiet wyglądał tak jak mój świat kobiet, który jest tak bliski mojemu sercu. Dlatego serdecznie Cię do niego zaproszę. O tym będzie mój najnowszy projekt, stworzony przez kobietę, z kobietami, dla kobiet i dla mężczyzn, którzy chcieliby trochę lepiej poznać nasz kobiecy świat. Do zobaczenia i do usłyszenia.